Witam wszystkich. Chciałem dzisiaj zaprezentować, co czeka na ewentualnego nabywcę zasilaczy High Power o mocy sześćset watów z serii Element Bronze. Generalnie same zasilacze są dostarczane w takim charakterystycznym opakowaniu czarno-brązowym z dodatkowym uchwytem, natomiast sam zasilacz zapakowany jest w takim blistrze. Do całości dostajemy się w taki sposób. I tak, poza samym zasilaczem, o którym zaraz tutaj zaraz coś więcej powiem, dostajemy w oddzielnym opakowaniu kabel zasilający, opaski zaciskowe, śrubki, o, o nawet jakąś naklejkę. Sam zasilacz natomiast jest tutaj dostarczany w takim plastikowym blistrze przezroczystym, no, przed którym tutaj tak naprawdę nic już się nie chowa, już od razu widzimy, z czym mamy tutaj do, do czynienia. W każdym bądź razie sam zasilacz ma tutaj standardowe gabaryty A T X, więc tak naprawdę zmieści się do każdej obudowy zgodnej po prostu z A T X. Jak widać, opleciona jest tutaj wprawdzie tylko jedna wtyczka, ale na szczęście jest to wtyczka główna, czyli dwadzieścia cztery piny A T X. Generalnie sama nazwa Element Bronze jest tutaj dość zobowiązująca i nie inaczej jest w tym przypadku. Generalnie sama tabliczka znamionowa już tutaj nam to wyjaśnia tak naprawdę. Mamy tutaj po prostu oficjalny certyfikat, certyfikat osiemdziesiąt plus brąz, natomiast obciążalność tej jednostki to jest około pięćset cztery waty na linii dwanaście woltów. W związku z czym wydaje mi się, że taki, taka typowa jednostka zasilająca do współczesnego komputera jest jak najbardziej na miejscu, tym bardziej, że ona dużo nie kosztuje. Na naszym rynku zasilacze High Power serii Element Bronze o mocy sześćset watów kosztują około dwieście osiemdziesiąt złotych. Nie wydaje mi się, żeby to były jakieś specjalnie duże pieniądze. Sama marka High Power to jest generalnie dość taki charakterystyczny debiut na naszym rynku, natomiast no, z tego co wiem, za granicą te, te zasilacze wypadały całkiem nieźle w testach. Jak przyjmą się u nas, no to oczywiście pokażę czas.